Dla widzów Polsatu wszystkiego dobrego w nowym roku, no i oczywiście zdrowych, spokojnych świąt.
Pogodnych, cudownych i radosnych świąt Bożego Narodzenia. Niech się wam darzy jak najlepiej. Wszystkiego dobrego.
Życzę wszystkim bardzo spokojnych, gorących, bardzo energetycznych i przede wszystkim rodzinnych świąt, bo to jest taki czas, który powinniście spędzić ze swoimi najbliższymi. Wszystkiego dobrego.
Ja aż tutaj zapnę marynarkę, no bo w końcu elegancka, piękna Olga i przepiękna piosenka.
Swingującą zimę zaśpiewa dla nas Olga Bończyk, tak jak obiecała, w towarzystwie aniołków.
Prosimy bardzo.
Zabierz mnie w góry, gdzie dla nas będzie tańczył śnieg. Wezmę szal w białą dal i czułości torby dwie. Zobacz, jak pędzi świat. Stoją w korku setki aut, w mieście tłok, prawie zmrok, a ja czekam cały rok, by z tobą mieć choć przez chwilę tę najcudowniejszą białą zimę. Swing, swing, swingują jodły, swing, swing, swingują świerki, swing, swingują świątecznie karpie i w srebrnej folii cukierki. Swing, swing, swingują jodły, swing, swing, swingują świerki, swing, swingują świątecznie i tak znikają nasze rozterki.